Witam, witam teraz z gry Cyber Hunter, jak coś się pisze do gry i do muzyki. Yy, I możecie powiedzieć tyle, że jeden człowiek tutaj właśnie wpadł na genialny pomysł. Zagrałem jeden, no nie, jakieś trzy rundki, prawda? Yy, I jakby to powiedzieć, jestem teraz o tyle geniuszem, że wpadłem na bardzo fajny pomysł. A niby jaki? Połączyć Game Launchera i DureCoret, czyli jeden nagrywa dźwięk z gry, a drugi e, nagrywa mój e, głos, prawda? I też e, grę. I wszystko jest gites, bo obydwa nagrywają e, ten i po prostu jest spoczką. Ej, a jak to załączyć? A? Czekajcie. Aha, bo te, te krzaki w sumie są dla mnie bez sensu. Dobra, zagramy tryb cztery, no cztery osoby w teamie i mam nadzieję, że nie będzie znowu taki luj, którego po prostu już myślałem, żeby nie zreportować. Czemu myślałem o tym, żeby go nie zreportować? No bo w ogóle nie pomagał <laughs> teamowi, jakby on, no niby coś tam pomagał, no nic nie pomagał, no, może jedną osobę załatwił, ale e, jakby w ogóle nie leczył. E, ja i Burs, jeżeli dobrze pamiętam nich, to on, yy, nie, jeden Burs zginął, ja jeszcze miałem życie, wystarczyło, żeby on skoczył, bo miałem jeszcze sporo, a on sobie po prostu poszedł. Tak najzwyczajniej w świecie po prostu sam mnie olał yy, i to jest według mnie bardzo chamskie zachowanie yy, i tyle. Naprawdę, to, to, to było tak chamskie, a gra jest naprawdę fajna, już tak przy okazji, bo gra jest o tyle spoko, że to jest lepsze chyba nawet niż od Fortnite, a już może nie grałem w Fortnite'a, ale tu może nie budujemy y, budynków lub nie wiadomo czego, ale możemy tworzyć, prawda? Y, na przykład motor, inne takie, zależy, o, zależy od levela i tyle. I mi się bardzo podoba ta gra, bo możemy się spinać i tyle. Dobra, na początku yy, tak po prostu to zrobiłem. Mamy nitro, gdzie wtedy możemy dalej zeskoczyć. A, tam jest team. To chciałbym raczej tam gdzie team. Albo tym dalej. Eee, jakby wolałbym w tę stronę pójść. Jestem trochę niżej niż inni, co jest dobre. Jest to plus. Eee, szybciej się daje. Dobra. Tu se damy.
Animacja jest z tej gry świetna. Jest, jestem na ustawieniach bardzo wysokich, a dokładnie jakich już pokazuję. Ej, no to mi się ustawi... Nie, no znowu mi się przestawiło, no ja walę. No dobra, mój błąd. Jakby... Czekajcie. Jakby... Da, może lepiej nie. Jak już jest, no to jest. Bo potem będzie jeszcze yy, lagowało i będzie problem. A już jest i tak nagrzany mój telefon, bo jednak troszeczkę ta gra grzeje, kiedy nagrywasz i robisz parę tych rundek, bo już to już jest moja trzecia yy, i tyle. Mam nadzieję, że daleko zajdę. Yy, w sumie to jest tylko jedna runda, bo nie chce mi się nie wiadomo ile montować, ile rundek, nie wiadomo, bo normalnie no to takie gry, jak, no to powinno się robić jakieś pięćdziesiąt ileś, trzydzieści, nie wiem ile tak dokładnie, ale normalnie no to dużo się robi. Mamy te kostki i kostki są o tyle fajne, że dzięki nim możemy budować, prawda, czyli jakiś motor, zależy co mamy w tym zestawie, kiedy wciśniemy na tą kostkę. Ja mam akurat osłonę, której jeszcze w ogóle nie używałem, to leczenie. O, granaty, no to ogólnie jak to zwykle w Battle Royalach i innych takich, no to są słabe i tyle. Jakby ciężko się nimi gra. Tak. Mam nadzieję, że będę miał tutaj jakąś parę kumatych osób, a nie osoby, które były tak jak przedtem. Bo mogę powiedzieć tyle, że nawet boty były troszeczkę bardziej kumate. I to muszę powiedzieć szczerze. O kurde. Ofa. O ty mendo. Ja ci dam. Jakby fajnie, że jest taki błąd, że kiedy skaczesz i yy, zrobisz unik, no to jest bardzo ciekawe. Bo wyżej, dalej. Dobra. O, dzięki stary. Dobra. E, bierzemy sprzęcik. E, ja się uleczę. Bez, mamy snajperkę, więc chciałbym zobaczyć. Dobra, jakoś super to nie jest. W sumie najlepiej się gra, mogę szczerze to powiedzieć, jeżeli lubicie e, samą grafikę, no to i tak najlepiej się gra na najsłabszej. Czemu? Bo nie ma tam trawy zbytnio, jest tam tak mała ilość trawy, że he, może to brzydko wygląda, ale jest to o tyle dobre, że jeżeli chcecie kogoś załatwić prze, za pomocą snajperki lub e, czymś podobnego, no to jest o tyle spoko.
Co to jest? Wezmę. Jakby, nie wiem. Jakby chyba granaty tylko mogą. Chyba widzę. Nie mam nieco jeszcze shotguna. To było głupie, wiesz, stary. Było uniknąć. Na dwóch graczy. Eee, lepiej się uleczę. O fam. Za plecami. Widzę. E, e, gdzie ten? A, tu jesteś. Jakby nie no, pomysł spoko. Ale troszeczkę za wolno. Gdybyś poczekał na to, by było lepiej. A? Ej, umarł tam? No umarł. No nie no, okej. Ja sobie muszę przeładować. Bo broń jest dobra. Mm, dobra, bo nie wiem, czy tam się bardziej opłaca, tam... Bo nie wiem. A tam jest łódka. Dobra, ja bym poszedł bardziej do tej łódki. Tak szczerze mówiąc. Mm, z prostego powodu, żeby tamto e, go uratować. Dobra, nie, trzeba trochę szybciej. Jakby mógłbym niby motor, ale potem mnie zestrzelą. Dobra. Jakby on nie widzi zbytnio pocisków. A trzeba jakoś tamtego typiarza uratować. Dobra. Ja tam szybko pójdę, więc niech tamten ucieka. Ja po tego pójdę.
Enemies up ahead.
Szybko.
Turn on your mic to chat.
Dobra. Proszę cię. Nie umieraj. Yy, no fa, nie zdążyło. Ale było blisko. Dobra, no to ja jeszcze zdążę. Jakby niestety to nie zdążyło. No taką okazję trzeba wykorzystać. Jakby nie wiem, kiedy będę mógł jeszcze raz zagrać takim autkiem świetnym. Olewam już tamto, to jest lepsze.
E, ktoś mi wyskoczył chyba przez twarzą. No hej. To ja se tak. Ja se poleczę. Jakby muszę i tak przez most. Znaczy ja tam zdążę, więc ja tam nie muszę jakoś wybitnie ten się śpieszyć. Jakby pierwsza strefa jak zawsze jakoś tak mało zadaje. Ja mam nit. O, fajnie, jednak muszę się śpieszyć. Nie wiem jak z tamtym typiarzem, bo on musi zrespawnić motor, bo on nie dobiegnie, za luja nie dobiegnie. Jakby tak szczerze mówiąc, ta strefa jest w miarę daleko. I za luja nie dobiegniesz, nawet na piechtę. Jakby to był zwykły Battle Royale, no to muszę powiedzieć tyle, że dużo osób by dedło. Tak ogólnie szczerze. A, u mnie ten. Dobra. Szy... Ej, ja w ogóle... Czy ja w ogóle zdążę? Dobra, ja mam jeszcze leczenie, więc ja w sumie zdążę. Ja walę. Sam. Sam. Okej. Okay. Sam na całą drużynę. Nie, no fajnie. Dzięki chłopaki. Jakby jednego chciałem uratować, by się jeszcze wyleczył może. Ale jestem w kropce. Ja pitole. Jestem w kropce. Może lepiej, żebym pojechał. Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Turbo. Jakby znam tą miejscówkę, więc ja już tutaj byłem z botami i znam tą miejscówkę. A, chyba uzrządzłem. Fuck! Wiedziałem. To jest taka miejscówka, że heja. Jakby można się fajnie bagować. I tyle. Gdzie ten luj? No gin ty luju.
Chciałeś mnie załatwić. Jakby nie ma. Synek. Fa, jestem w, naprawdę w kiepskiej sytuacji, bo sam tego nie ugram. Chyba. Muszę się bardziej powyleczać. E, osłona dwa. O kurde. Tutaj muszę jeszcze ten przeładować, tak na wszelki. Mm, auto no to już jest i tak stracone, więc po nie raczej nie będę musiał. Ej, czekaj, czy to jest max kostek? Tak, to jest zdecydowanie max kostek. E, więc dobra, jakby to... Daj, skoro i tak mam tyle kostek, no to sobie to zrobię. Dobra, bo nie mam jak tego zrobić. Ej, w sumie mogłem... Dobra. Jakoś to idzie. Tak szczerze. E, dobra, w sumie ja zrobię lekką przerwę. E, dobra. Witam. Jakby po krótkiej przerwie. Eee, dobra. Gdzie my mamy ten? Dobra, lepiej pojadę jeszcze tym motorem. No, sytuacja nie jest zbytnio ciekawa. Mogę tyle powiedzieć, bo jakoś super sprzętu to ja nie mam, ale no jednak daję radę. Da, wyskakujemy. Ofa. Ej, ale dał radę. Motor dał radę, kurde. O fuck. W sumie to jeszcze tutaj pojedę. A, miałem rację. Dobra. No to jest super. Mamy sprzęt wysokiej klasy. A, to jest miotacz ognia. Nie, miotacz ognia? Nie, lodu. Nie, ciekawe. Ciekawa broń.
Da, może to się bardziej przydać. No i spoczko. Siedem osób. No, czyli sześć. Bo jedną osobą jesteśmy my. Pięć. O fuck. Ej, możemy to nawet ugrać. Tak szczerze mówiąc. Możemy to ugrać. Tylko przeładuję broń. No i dobra. Okej. No to teraz niech tylko tutaj, niech przyjdzie ta trójka. Jakby my to możemy jeszcze ugrać. Tak szczerze. Tak szczerze, szczerze mówiąc, możemy to jeszcze ugrać. Trzy osoby. Nie, dwie! Oczywiście. No witam. Wygraliśmy? Wow. Nie no, dobra. Jestem zadowolony. Osiem killi. Ja pitole, nie no, drugi poziom. A nie, to, to ten drugi to już przedtem wbity, tak? Czy teraz? Nie no, jestem zadowolony. Bo wszystko zrobione. Nie, trzeci. Level trzeci. Newski. Okej. Spoczko. Coś tam wbite. Aha, czyli taka wieża. Czy to jest dobre? No, to, to już nie wiem. Zobaczę, może, może nie. Ale dobra, to ja będę żegnał i pa!
Of our story, the future seemed so bright. And then this thing turned out.